Człowiek powołany jest do współdziałania z Bogiem Stwórcą przez pracę. Praca bowiem nie jest karą za grzechy. Pismo Święte wyraźnie poucza, że człowiek miał pracować, miał uprawiać ogród, doglądać go. Pracując, człowiek staje się podobny do Boga stwarzającego. Przez pracę bowiem tworzy się ciągle coś nowego. Stolarz na przykład z desek robi stoły, krzesła. Dzięki jego pracy powstaje coś nowego, coś, co może w nowy, doskonalszy sposób służyć człowiekowi. Przez pracę człowiek może stać się w pełni panem stworzenia. Kiedy przypatrzymy się człowiekowi, musimy stwierdzić, że nie jest on istotą najmocniejszą ze wszystkich stworzeń, pod względem oczywiście siły mięśni. Jest przecież wiele zwierząt mocniejszych od człowieka. A jednak człowiek potrafi wytworzyć takie narzędzia, które pozwalają mu przenosić ogromne ciężary. Potrafi bowiem produkować dźwigi, które przenoszą wielkie ładunki. Tak wielkie, że żadne zwierzę nie potrafi ich podnieść. Istnieje wiele zwierząt, które są o wiele szybsze niż człowiek, a jednak istota rozumna potrafi skonstruować samochody, różne inne pojazdy, które pozwalają osiągnąć prędkość przekraczającą nawet prędkość samego dźwięku. Człowiek nie posiada skrzydeł jak ptaki, by móc unosić się w przestworzach, ale potrafi konstruować samoloty, rakiety, pozwalające mu opuścić nie tylko powierzchnię Ziemi, ale nawet glob ziemski i poszybować w przestrzeń kosmiczną. Luneta, skonstruowana przez człowieka, pozwala mu widzieć o wiele dalej, niż widzą najlepiej dostrzegające zwierzęta. Radio, telefon i telewizja to urządzenia, które sprawiają, że głos i myśl ludzka mogą być przekazywane bardzo daleko, mogą dotrzeć do najdalszych zakątków ziemi. Owoce pracy ludzkiej mogą bronić człowieka przed różnymi niebezpieczeństwami. Piorunochron chroni człowieka przed niebezpieczeństwem, jakim jest dla niego burza. Uregulowane rzeki z kolei chronią człowieka przed powodziami i tak dalej. A zatem przez pracę człowiek potrafi bronić się przed różnymi kataklizmami. Pomysłowość człowieka połączona z pracowitością tworzy środki chroniące człowieka przed atakiem wirusów, bakterii, tworzy lekarstwa podtrzymujące życie ludzkie.
Przez swoją pracę człowiek potrafi tak przetwarzać świat, aby wszystkim żyło się lepiej, wygodniej, ale ludzka praca może być wykorzystana w innym kierunku. Zły człowiek, który chce niszczyć drugiego, będzie powiększał swoją potęgę i moc, ale w tym celu, by szkodzić drugiemu. Takim sposobem powiększania swojej mocy niszczącej może być produkowanie broni, coraz to nowszej, coraz to groźniejszej, zwłaszcza broni masowej zagłady. A to również jest owocem pracy ludzkich rąk. To również jest owocem ludzkiej pomysłowości. A zatem praca ludzka może tworzyć coś, co służy człowiekowi, albo też może wytwarzać również coś, co człowiekowi będzie zagrażać. To, czy człowiek zrobi dobry użytek ze swojej inwencji, pomysłowości, twórczości oraz ze swojej pracy, albo też zrobi zły użytek, wszystko to zależy od postawy moralnej człowieka. Jeśli sercem ludzkim rządzi miłość, chęć niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, chęć służenia Bogu, wówczas praca ludzka będzie zmierzała do uszczęśliwienia człowieka. Człowiek będzie tak przetwarzał świat, aby wytworzone produkty służyły człowiekowi, ułatwiały mu życie, sprawiały, że jest mu łatwiej żyć na ziemi. Jeżeli natomiast człowiekiem będzie rządzić nienawiść i egoizm, wówczas całą swoją pomysłowość, wszystkie swoje umiejętności twórcze wprzęgnie on w tworzenie środków niszczących człowieka. A zatem umiejętność tworzenia, umiejętność pracowania, umiejętność wymyślania nowych urządzeń, wszystko to jest czymś, co może być wykorzystane zarówno na służbę ludzkości, człowiekowi, jak też przeciwko człowiekowi, przeciwko postępowi. Twórczość ludzka może przyczynić się nawet do zagłady człowieka. Stąd wynika wniosek, że nie wystarczy kształcić tylko intelekt ludzki i rozwijać zdolności twórcze. Trzeba również troszczyć się o to, by przemieniało się serce człowieka, by każdy kierował się miłością. Wówczas bowiem praca i wytwory pracy ludzkiej będą służyć człowiekowi. Jeśli zaś nienawiść ogarnie człowieka, wszystko co stworzy będzie służyć niszczeniu i szkodzeniu drugiemu.